Ja już wiem, a wy się zaraz dowiecie, co wydarzy się w C S K w tym tygodniu. Na sali operowej zobaczymy jeden z najsłynniejszych musicali, Skrzypek na dachu. W ramach czwartków z polskim kinem zapraszamy na klasykę polskiego science fiction film Test pilota Pirxa. Dla tych, którzy szukają głębszych emocji, proponujemy Błaznów, a na uspokojenie film przyrodniczy o żółwiach błotnych. W klubie muzycznym Michał Aftyka Quintet wprowadzi słuchaczy w świat nastrojowego jazzu, natomiast Norbert Smoła-Smoliński i Ślepcy oddadzą hołd pieśniom opozycji lat osiemdziesiątych z okazji czterdziestej trzeciej rocznicy wprowadzenia stanu wojennego. Nie przegapcie tych wydarzeń, bo w C S K tu się dzieje. <laughs>